Komisja gotowa?
Tak, gotowa.
To poprosimy komisję o przeprowadzenie wyborów.
Karty do głosowania sztuk jest 13, radnych obecnych jest też 13. Kandydatów jest trzech, miejsca są na ławników dwa, więc głos ważny będzie jeden bądź dwa. Zapraszam do głosowania. Błaszczak Robert, bym prosił. To jedynka, proszę. Wojtek Cieślak.
Nie patrz.
Pani Kurzyńska. Nowatkiewicz Krzysztof. Nowatkiewicz Piotr.
Ostrowski. Bielat Andrzej. Bielat Stanisław. Rusiński Marcin. Stanisławski Robert. Stefaniak Michał. Walter Paweł. No i jeszcze pan przewodniczący Wiktorzak.
Zarządzamy 5 minut przerwy, żeby komisja mogła policzyć głosy i napisać protokół.
Protokół z ustalenia wyników głosowania w wyborach uzupełniających ławników do sądów powszechnych sporządzonych na sesji w dniu 2 sierpnia 2024 na kadencję 24-27 ławników z terenu gminy Mała Wieś. Komisja skrutacyjna w składzie przewodniczący Komisji Skrutacyjnej radny Waldemar Ostrowski, członek Komisji Skrutacyjnej radny Stanisław Pielat, członek Komisji Skrutacyjnej radny Wojciech Cieślak. Po wyjęciu karty z urny i przeliczeniu stwierdza, co następuje. Liczba radnych Rady Gminy Mała Wieś obecnych na sesji uprawnionych do głosowania. Na ławników do Sądu Okręgowego w Płocku zgłoszone kandydatury Wanda Teresa Milczarek-Mossakowska, Zygmunt Grzegorz Wojnarowski, Wiesław Żmuda. Liczba radnych, którym wydano kartę do głosowania 13. Liczba kart wyjętych z urny 13. Ilość kart wyjętych z urny nie różniła się. Liczba kart nieważnych 0. Liczba głosów oddanych na poszczególnego kandydata. Pani Mossakowska 8, pan Wojnarowski 12, pan Żmuda 5. Wobec powyższego komisja skrutacyjna stwierdza, że kandydat Wanda Teresa Milczarek-Mossakowska uzyskała więcej głosów za wyborem niż przeciw i została wybrana na ławnika do Sądu Okręgowego w Płocku. Kandydat Zygmunt Grzegorz Wojnarowski uzyskał więcej głosów za wyborem niż przeciw wyborowi i został wybrany na ławnika do Sądu Okręgowego w Płocku. Kandydat Wiesław Żmuda nie uzyskał więcej głosów za wyborem niż przeciw wyborowi i nie został wybrany na ławnika do Sądu Okręgowego w Płocku. Ponadto komisja stwierdza, że podczas głosowania nie zaszły następujące okoliczności, które mogły mieć wpływ na ważność głosowania. Na tym protokół zakończono i podpisano przewodniczący Komisji Skrutacyjnej Waldemar Ostrowski, członek Komisji Skrutacyjnej Pielat Stanisław, członek Komisji Skrutacyjnej Cieślak Wojciech.
Dziękujemy.
Zatem przechodzimy do uchwała Rady Gminy Mała Wieś w sprawie wyboru ławników na kadencję 2024-2027 w wyborach uzupełniających na ławników z terenu gminy Mała Wieś. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja 609 z późniejszymi zmianami. Artykuł 160 paragraf 1 ustawy z dnia 27 lipca 2001 roku. Prawo o ustroju sądów powszechnych, to jest Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja 334 z późniejszymi zmianami. Rada Gminy Mała Wieś uchwala co następuje. Paragraf 1. Stwierdza się <clears throat> wybór ławników do Sądu Okręgowego w Płocku. Pierwszy punkt. Pani Wanda Teresa Mielczarek-Mosakowska. Drugi punkt. Druga osoba Zygmunt Grzegorz Wojnarowski. Paragraf drugi. Protokół Komisji Skrutacyjnej stanowi załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Paragraf czwarty. Uchwała podlega podaniu do publicznej wiadomości poprzez rozplakatowanie na tablicy ogłoszeń w Urzędzie Gminy Mała Wieś, a także zamieszczenie jej treści na stronie internetowej Biuletynu Informacji Publicznej Gminy Mała Wieś na stronie www.maławieś.pl. Czy ktoś z Państwa radnych wnosi uwagi do uchwały? Skoro nie ma uwag, przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały w sprawie wyboru ławników? Pan Błaszczak Robert, Pan Cieślak Wojciech, Pani Kurzyńska Grażyna, Pan Nowatkiewicz Krzysztof, Pan Nowatkiewicz Piotr, Pan Ostrowski Waldemar, Pan Pielat Andrzej, Pan Pielat Stanisław, Pan Rosiński Marcin, Pan Stanisławski Robert, Pan Stefaniak Michał, Pan Walter Paweł, Wiktorzak Bartłomiej za.
Za.
Zatem uchwała została przyjęta. Przechodzimy do następnego punktu. Podpunkt D. Zmiany uchwały budżetowej na rok 2024 Gminy Mała Wieś nr 323 łamane na 50 łamane na 2023 Rady Gminy Mała Wieś z dnia 21 grudnia 2023 roku. Poproszę Panią Monikę Skarbnik o odczytanie zmian.
Zmniejsza się dochody budżetu o kwotę 184 968 zł, w tym dochody majątkowe zmniejsza się o kwotę 184 968 zł. W tym z tytułu dofinansowania Rządowego Funduszu Polski Ład na zadanie inwestycyjne przebudowa i wyposażenie hali sportowej w Małej Wsi w kwocie 184 968 zł. Plan finansowy urealnia się do kwoty wynikającej z promesy po rozstrzygniętym postępowaniu przetargowym i podpisanej umowie z wykonawcą. Dochody zwiększa się o kwotę 121 700, w tym dochody bieżące zwiększa się o kwotę 53 200. W tym z tytułu darowizny pozyskanej z Fundacji mBanku na realizację przez Szkołę Podstawową w Małej Wsi projektu grantowego Jesień z matematyką w ramach pierwszej edycji programu M-Silnia w kwocie 15 tysięcy złotych. Zwiększa się środki z tytułu dofinansowania przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie działań w zakresie usuwania i unieszkodliwiania wyrobów zawierających azbest z terenu gminy Mała Wieś w kwocie 33 200 zł. Zwiększa się wpływy z tytułu pomocy finansowej z budżetu powiatu płockiego na dofinansowanie organizacji Dni Gminy Mała Wieś w 2024 roku w kwocie 5 tysięcy złotych. Dochody majątkowe zwiększa się o kwotę 68 500 zł, w tym na dofinansowanie zakupu sprzętu dla OSP Stare Gałki pozyskane z budżetu województwa mazowieckiego w ramach zadania OSP edycja 2024 w kwocie 40 tysięcy złotych. Zwiększa się dochody majątkowe z tytułu dofinansowania zadania pod nazwą montaż instalacji fotowoltaicznej na budynku użytkowanym przez OSP w Orszymowie pozyskane z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie w ramach zadania przedsięwzięcia z zakresu ochrony powietrza wspierające działalność ochotniczych straży pożarnych w kwocie 28 500 zł. Wydatki zmniejsza się o kwotę 189 378 zł i 42 grosze. W tym zmniejsza się wydatki bieżące o kwotę 4410 zł i 42 grosze, zmniejszając wydatki w ramach Funduszu Sołeckiego na przedsięwzięcie pod nazwą Zakup i montaż lamp solarnych na terenie sołectwa Chwilin zgodnie z wnioskiem sołectwa Chwilin. Zmniejsza się wydatki majątkowe o kwotę 184 968 zł, w tym zmniejszając środki z dofinansowania na realizację zadania przebudowa i wyposażenie hali sportowej w Małej Wsi w kwocie 184 968 zł. Wydatki zwiększa się o kwotę 271 610 zł i 42 grosze, w tym wydatki bieżące zwiększa się o kwotę 141 610 zł i 42 grosze, w tym na wydatki rzeczowe związane z zakupem systemu zapisu i transmisji obrad oraz elektroniczną obsługą głosowań podczas sesji Rady Gminy w kwocie 14 tysięcy złotych, Zwiększa się wydatki na wynagrodzenia z pochodnymi pracowników robót publicznych w kwocie 20 tysięcy złotych. Zwiększa się środki na zadanie Jesień z matematyką, realizowany projekt przy Szkole Podstawowej w Małej Wsi w kwocie 15 tysięcy złotych, wprowadzając pozyskane dofinansowanie. Zwiększa się wydatki na realizację gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych w kwocie 50 tysięcy złotych. Wprowadza się środki z dofinansowania w kwocie 5 tysięcy złotych na organizację 24 Dni Gminy Mała Wieś w 2024 roku. Wprowadza się środki z dofinansowania na realizację usług związanych z zadaniem usuwanie i unieszkodliwianie wyrobów zawierających azbest z terenu gminy Mała Wieś w kwocie 33 200 zł. Zwiększa się wydatki na remont świetlicy wiejskiej w Chilinie w ramach Funduszu Sołeckiego w kwocie 2374 zł i 98 groszy zgodnie z wnioskiem sołectwa Chilin i wprowadza się przedsięwzięcie zagospodarowanie boiska przy świetlicy wiejskiej w Chilinie w kwocie 2035 zł i 44 grosze zgodnie z wnioskiem sołectwa Chilin. Wydatki majątkowe zwiększa się o kwotę 130 tysięcy złotych, w tym wprowadza się zakup inwestycyjny pod nazwą Zakup sprzętu dla OSP Stare Gałki w kwocie 80 tysięcy złotych, wprowadzając dofinansowanie w kwocie 40 tysięcy złotych i zabezpieczając środki własne. W ramach zaplanowano zakup zestawu hydraulicznego. Zwiększa się wydatki na zadanie zagospodarowanie placu zabaw przy przedszkolu samorządowym w Małej Wsi w kwocie 10 tysięcy złotych, środki własne. W prowadzonym postępowaniu o udzielenie zamówienia publicznego na realizację tego zadania najkorzystniejsza oferta została złożona na kwotę 183 885 tysięcy, tam po zmianie 200 tysięcy złotych. Wprowadza się zadanie montaż instalacji fotowoltaicznej na budynku użytkowanym przez OSP w Orszymowie w kwocie 40 tysięcy złotych, wprowadzając pozyskane dofinansowanie w kwocie 28 500 i zabezpieczając środki własne w kwocie 11 500. Dziękuję.
Dziękujemy. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś uwagi do uchwały? Proszę, panie Robercie.
To znaczy ja bym chciał spytać o montaż instalacji fotowoltaicznej na budynku użytkowanym przez OSP w Orszymowie. I chodzi mi, ile kilowatów ta instalacja będzie miała.
6,375 kW. Te dofinansowanie mogliśmy pozyskać tylko dla jednostek Ochotniczych Straży Pożarnej. Zastanawialiśmy się też jeszcze nad OSP Zakrzewo i Podgórze. Podgórze ta instalacja by tego nie dźwignęła, bo OSP Świetlica z Podgórza po prostu tam nie ma ogrzewania i też chcieliśmy wyjść na przekór oczekiwaniom, ale no nie da rady. Na Zakrzewo na razie jest prowadzony ten remont, który jest, tak? No i te kryteria takie według nas najlepiej spełniała świetlica OSP w Orszymowie.
Tym bardziej, że tam ogrzewanie jest elektryczne, no to też odciąży budżet.
6,5, 6.
6,4 zaokrąglając.
Dziękujemy. Czy ktoś ma jeszcze jakieś z radnych wnosi uwagi do uchwały? Jeśli nie ma uwag, to przechodzimy do głosowania nad przyjęciem uchwały w sprawie zmiany <clears throat> budżetu. Pan Błaszczak Robert, pan Cieślak Wojciech, pani Kurzyńska Grażyna, pan Nowatkiewicz Krzysztof, pan Nowatkiewicz Piotr, pan Ostrowski Waldemar, pan Pielat Andrzej, pan Pielat Stanisław, pan Rosiński Marcin, pan Stanisławski Robert, pan Stefaniak Michał, pan Walter Paweł, Wiktorzak Bartłomiej za.
Za.
Zatem uchwała została przyjęta. Przechodzimy do punktu E. Zmiany uchwały nr 324 łamane na 50 łamane na 2023 Rady Gminy Mała Wieś z dnia 21 grudnia 2023 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Mała Wieś na lata 2024-2036. Uchwała Rady Gminy zmiany uchwały nr 324 łamane na 50 łamane na 2023 Rady Gminy Mała Wieś z dnia 21 grudnia 2023 rok w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Mała Wieś na lata 2024-2036. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja 609 z późniejszymi zmianami oraz artykuł 226, artykuł 227, artykuł 228, artykuł 230, ustęp 6 i artykuł 243 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych. To jest Dziennik Ustaw z 2023 roku, pozycja 1270 z późniejszymi zmianami. Rada Gminy Mała Wieś uchwala co następuje. Paragraf 1 podpunkt 1. Dokonuje się zmiany załącznika nr 1 w uchwale nr 324 łamane na 50 łamane na 2023 Rady Gminy Mała Wieś z dnia 21 grudnia 2023 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Mała Wieś zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Podpunkt drugi. Dokonuje się zmiany załącznika nr 2 w uchwale nr 324 łamane na 50 łamane na 2023.
Rady Gminy Mała Wieś z dnia 21 grudnia 2023 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Mała Wieś zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Mała Wieś. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy ktoś z Państwa radnych wnosi jakieś uwagi do uchwały? Jeśli nie ma uwag, to przechodzimy do głosowania. Pan Błaszczak Robert. Pan Cieślak Wojciech. Pani Kurzyńska Grażyna. Pan Nowatkiewicz Krzysztof. Pan Nowatkiewicz Piotr. Pan Ostrowski Waldemar. Pan Pielat Andrzej. Pan Pielat Stanisław. Pan Rosiński Marcin. Pan Stanisławski Robert. Pan Stefaniak Michał. Pan Walter Paweł. I Wiktorzak Bartłomiej za. Zatem uchwała została podjęta. Przechodzi. I mamy punkt czwarty, zamknięcie obrad. Czyli w związku z wyczerpaniem porządku dzisiejszego obrad zamykam sesję. Dziękuję wszystkim.